W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miesiąc z Maryją. Dzień 19. Matka Jezusa zostaje wdową. Brak opisu wdowieństwa Maryi w Piśmie Świętym. Ale ponieważ wam to powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Jednakże mówię wam prawdę. Pożyteczne jest dla was moje odejście. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 16, wersety od 6 do 7. Okres życia ukrytego w Nazarecie był naznaczony jeszcze jednym bolesnym doświadczeniem, śmiercią Józefa. Dla Maryi oznaczało to wkroczenie w nowy etap życia związany ze stanem wdowieństwa. Pismo Święte milczy na temat okoliczności śmierci Józefa. Przypuszcza się, że nastąpiła ona przed rozpoczęciem przez Jezusa działalności publicznej. Ostatni raz wspomina się o Józefie, kiedy Jezus miał 12 lat. Powszechnie uważa się, że umarł w Nazarecie w opinii świętości w obecności Jezusa i Maryi. Czy można spodziewać się lepszej śmierci? Józef prawdopodobnie chorował. Maryja z czułością opiekowała się umierającym mężem i przyjmowała w domu gości, którzy przychodzili go odwiedzać. Koniec końców, jak wiele wszyscy mu zawdzięczali. Jego dobroć, przykład i duchowy autorytet pomogły wielu ludziom żyć w sposób godny i prawy. Nadszedł czas, kiedy misja Józefa dobiegła końca. Otrzymał niesłychaną łaskę dzielenia codzienności z samą Matką Bożą, którą Pan powierzył jego opiece. Dostąpił godności prawdziwego małżonka Maryi, będąc jednocześnie strażnikiem jej dziewictwa. Dlatego też przedstawia się go zwykle z białą lilią w ręku, będącą symbolem czystości. Małżonkowie kochali się najgłębszą miłością, jaką kiedykolwiek znał świat. Józef ponadto został wyniesiony do godności ojca Jezusa i wypełnił tę rolę w sposób godny podziwu. Nauczył Syna Bożego nie tylko sztuki ciesielskiej, ale przede wszystkim sztuki bycia człowiekiem. Doświadczył wielu prób, ale też zakosztował niezrównanych radości. Wraz z Maryją dane mu było w obfitości czerpać ze skarbów Najświętszego Serca Jezusowego. W szarej codzienności u boku Maryi i Jezusa wzrastał do najwyższej świętości.
Błogosławiony Józef umarł z ufnością na rękach Jezusa i Maryi, otoczony ich żarliwą modlitwą. Dlatego też zwyczajowo bywa wzywany jako patron dobrej śmierci. Jezus zamknął mu oczy. Podobnie jak później zapłacze nad śmiercią swojego przyjaciela Łazarza, rozpłakał się razem z Maryją nad swoim ziemskim opiekunem i pocieszał ją perspektywą przyszłego spotkania w niebie. Zgodnie z tradycją Jezus umył ciało ojca i owinął je w białe płótno. Związał jego ręce i nogi, owinął w całun i chustę modlitewną, pozostawiając odkrytą twarz. Krewni i sąsiedzi przyszli oddać ostatni hołd zmarłemu. Maryja pomimo wielkiego bólu emanowała wewnętrznym pokojem. Każdego, kto składał jej wyrazy współczucia, odpowiadała słowami pełnymi głębokiego pocieszenia. Dopiero teraz tak naprawdę okazało się, jak bardzo ceniony i jak powszechnie szanowany był Józef. Zgodnym sercem wszyscy zebrani modlili się psalmami w intencji zmarłego. Jezus swoim pięknym głosem odśpiewał kadisz, modlitwę sierot. Maryja dziękowała Bogu Ojcu za to, że dał jej tak dobrego męża. Wieczorem ciało Józefa pochowano w grocie na skraju miasteczka. Maryja i Jezus rozerwali na znak żałoby skraje swoich szat, lecz pośród głośnych zawodzeń krewnych zachowywali się raczej powściągliwie, z godnością i skupieniem. Po powrocie z pogrzebu spożyto wspólną wieczerzę, na którą składały się jajka na twardo oraz inne symboliczne potrawy. Uroczystość świętego Józefa obchodzimy 19 marca, na tydzień przed Zwiastowaniem Pańskim, natomiast 1 maja wspominamy świętego Józefa Rzemieślnika. Jako głowa świętej rodziny jest on także głównym patronem Kościoła Powszechnego. Ponieważ żył w bliskości Maryi, jest uznawany za drugiego po niej największego świętego. Jezus i Maryja są tak nierozłączni, że wymienia się ich zawsze razem podczas mszy świętej w modlitwie eucharystycznej. Jezus chodził w żałobie przez 30 dni, a Maryja już do końca życia. Została wdową w wieku około 40 lat i od tej chwili materialnie i pod względem prawnym podlegała Jezusowi. Oznaczało to zmianę statusu i stanu życia. Jezus jako młody mężczyzna został głową rodziny, odziedziczył także warsztat po swoim ojcu. W Nazarecie był uznawany za cieślę, który miał obowiązek zapewnienia utrzymania swojej owdowiałej matce. Odtąd czuwał nad nią z synowską troską aż do swej śmierci na krzyżu.
Jak każda wdowa, Maryja cierpiała po stracie męża. Tym niemniej pogodziła się wewnętrznie ze zmianą, jaka zaszła w jej życiu, wiedząc, że jednocześnie zaczęło się dla niej coś nowego. Pokorne, proste i ubogie życie świętej rodziny toczyło się dalej, chociaż inaczej. Józefa nie było, a Jezus był dorosły. Maryja, w której Bóg stał się dzieckiem, została pierwszą uczennicą swojego Syna w sposób zupełnie wyjątkowy ze względu na szczególne miejsce przypadające jej w historii zbawienia. Był to czas, kiedy Maryja przygotowywała się w głębokim wewnętrznym skupieniu do przyszłej misji Matki Kościoła. Pozwoliła, by Jezus dzień po dniu kształtował ją w wymagającej szkole swojej miłości. Bóstwo Jezusa nadal pozostawało ukryte i Maryja musiała żyć wiarą. Służyła Mu z całego serca i prowadziła z Nim długie rozmowy, coraz bardziej zachwycona tym, co odkrywała w swoim Synu. Często też zanurzała się w skupieniu, w głębokiej ciszy adoracji i w miłosnej kontemplacji. Jezus podjął bardzo rzadką w tamtych czasach decyzję o pozostaniu w stanie bezżennym. Maryja jednak to rozumiała. Jej syn był już oblubieńcem, który przyszedł, by poślubić całą ludzkość. Jego krewny, święty Jan Chrzciciel, nazwie siebie przyjacielem oblubieńca i sam również wybierze drogę celibatu konsekrowanego. Ludzie już zresztą zaczęli coraz głośniej mówić o Janie. Od swojej młodości żył jak pustelnik na pustyni judzkiej, gdzie zewsząd ściągały do niego tłumy. Głosił bowiem konieczność nawrócenia przed spodziewanym nadejściem Mesjasza. Lud słuchał Jana i na znak nawrócenia przyjmował chrzest w wodach Jordanu. Pewnego dnia Jezus oświadczył Maryi, że także zamierza udać się na spotkanie Jana Chrzciciela. Zamknął warsztat, zaopatrzył matkę we wszystko, co mogło jej być potrzebne w czasie jego nieobecności, powierzył ją opiece krewnych i pobłogosławił. Podobnie jak to później poleci swoim uczniom, nie zabrał ze sobą niczego. Poszedł na pustynię sam, bez bagażu, by całkowicie zdać się jedynie na opatrzność Ojca. Maryja została sama. Nie zatrzymywała syna przy sobie. Jego odejście było dla niej w jakimś sensie początkiem nowej żałoby. Jezus i Maryja będą się jeszcze widywali, ale syn przygotował już matkę do życia w samotności. Maryja jest niewiastą początków. Najpierw zgodziła się na poczęcie w swoim łonie Syna Bożego i z wielką radością wydała go na świat. Nadszedł czas zakończenia ukrytego życia świętej rodziny w Nazarecie. Maryja nie wiedziała, jak się to dokona, lecz czuła, że nadszedł dla niej nowy czas.
Modlitwa. Maryjo, doświadczyłaś bólu po stracie Józefa, a także po odejściu z domu Jezusa, bo bardzo głęboko ich obu kochałaś. Czułaś się samotna, chociaż otaczali cię nadal krewni i przyjaciele. Maryjo, bądź przy mnie, kiedy będę przeżywał bolesne rozstania z bliskimi, a także w godzinie mojej śmierci. Naucz mnie szukać pocieszenia w obecności Boga Ojca, bym umiał nieść pocieszenie samotnym, których spotykam na swojej drodze. Spraw, by ludzie pogrążeni w smutku i żałobie umieli otwierać serca na pocieszenie płynące z serca Bożego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty wdowo po Józefie między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, którego nie zatrzymywałaś przy sobie w Nazarecie. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.